English in thirty Steps. Basics of Grammar, Listening, Speaking. Step seventeen. Noun and Article.
Krok siedemnasty. Rzeczownik i przedimek. Zostały nam jeszcze do omówienia czasowniki modalne takie jak can, could, may, might, will, would, shall, should oraz must. A także czasowniki frazowe, czyli takie, które tworzą jednostki znaczeniowe z innymi wyrazami. Ale oderwijmy się na razie od tego i porozmawiajmy o rzeczownikach i przedimkach. Obycie się z tymi częściami zdania przybliży nas do płynnej komunikacji z naszymi rozmówcami. W języku angielskim dzielimy rzeczowniki na policzalne i niepoliczalne. Najczęściej rzeczowniki są policzalne, można je policzyć i mają liczbę mnogą. W liczbie pojedynczej przed takim rzeczownikiem występuje rodzajnik nieokreślony e lub en, jeśli chcemy podkreślić, że mówimy o czymś po raz pierwszy lub że coś jest nam nieznane. Wtedy w liczbie pojedynczej przed takimi rzeczownikami postawimy rodzajnik nieokreślony e, jeśli rzeczownik zaczyna się od spółgłoski, i rodzajnik en, jeśli rzeczownik zaczyna się od samogłoski. Liczy się tutaj dźwięk na początku wyrazu, a nie litera, ze względu na to, że czasem inaczej piszemy, a inaczej czytamy. A tutaj chodzi o dźwięk. Liczbę mnogą tworzymy poprzez dodanie końcówki s lub es do rzeczownika policzalnego. Dobrze. Spróbujmy więc powiedzieć kilka zdań z użyciem tych rzeczowników. Jak powiesz po angielsku auto, auta? To jest auto, to są auta. Załóżmy, że widzisz te auta po raz pierwszy. Jeszcze raz powtórzę zdanie. Auto, auta, to jest auto, to są auta.
Car. Cars. There's a car there. There are cars there.
Car. Cars. There's a car there. There are cars there.
Za chwilę dojdziemy do rzeczowników niepoliczalnych, które nie mają liczby mnogiej, chociaż dla nas czasem brzmią, jakby ją miały. Dlatego gdyby auta były niepoliczalne, to nie użylibyśmy tutaj are, tylko is. Ale o tym za chwilę. Spróbujmy złożyć jeszcze kilka zdań z rzeczownikami policzalnymi. Jak powiesz po angielsku, czytam książkę. Załóżmy, że chcesz podkreślić, że czytasz tą książkę po raz pierwszy i nie znasz jej jeszcze. Po prostu czytasz. Jeszcze raz powtórzę zdanie. Czytam książkę. I read a book. I read a book.
I read a book. I read a book.
Książka w liczbie mnogiej to books. Dobrze. A jak powiesz po angielsku jabłko, jabłka. Kupię dzisiaj jabłko. Kupię dzisiaj jabłka.
Apple. Apples. I'll buy an apple today. I'll buy apples today.
Apple. Apples. I'll buy an apple today. I'll buy apples today.
Zwróć uwagę na to, że w liczbie mnogiej nie używamy przedimka nieokreślonego. Zwróć uwagę również na to, że użyliśmy przedimka an, ponieważ wyraz apple zaczyna się od dźwięku A. Ciąg dalszy w kolejnych odcinkach.
This will be continued in the next episodes.